Ostatnie godziny przed rozpoczęciem festiwalu. Za nami trwają prace polegające na budowie sceny, czyli tego miejsca, gdzie będą odbywały się te najważniejsze wydarzenia festiwalowe, a w tym między innymi wybory Miss Open Hair, show fryzjerskie w roli głównej z Jagą Hupało i znanymi polskimi aktorkami, także show fryzjerskie Roberta Grzępowskiego, a więc dużo na pewno atrakcji dla miłośników fryzjerstwa artystycznego na wysokim poziomie. Tu także koncerty muzyczne zespołów Dash, no i ten, na który chyba wszyscy najbardziej czekają, czyli z serii Genesis Classic z Rayem Wilsonem, ostatnim wokalistą tej mega grupy. Ale to nie tylko Plac Wojewódzki, to także rynek. Na rynek również serdecznie zapraszamy. Już w piątek wieczorem zaczynają się plenerowe projekcje kinowe. Będziemy ten temat kontynuowali także w sobotę i w niedzielę. Filmy oczywiście tematycznie związane z postacią Antoine'a, ale także z osobami słynnych kobiet, które przewinęły się przez życiorys tego genialnego sieradzanina. Na rynku także wyjątkowa, wspaniała zabawa, czyli bicie rekordu świata w ilości osób poddawanej jednoczesnej stylizacji włosów. Co roku to przedsięwzięcie spotyka się z coraz większym zainteresowaniem sieradzan i nie tylko, i myślimy, że również i w tym roku uda nam się tą liczbę powiększyć, a przy okazji wszyscy, którzy wezmą udział w tym, będą mogli później przez długie, długie tygodnie wspominać raz, że fajną zabawę, a dwa, zabiorą ze sobą oczywiście te kosmetyki, które zostaną dla nich przygotowane. A więc w Sieradzu moc atrakcji już w ten weekend. Serdecznie wszystkich zapraszam.